Bonjour mes amis, dzisiaj z Krzysztofem, który jest barista, który jest roaster, będziemy rozmawiać o kawy, będziemy obalać mity, etc.
Cześć.
Oglądajcie dalej. O, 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 o! Dzisiejszy odcinek powstał przez współpracę z RTV Euro AGD. Krzysztof, tak jak zrozumieliście, jest właśnie znawca kawy. Powiem Ci, że ja jestem naprawdę mega uzależniony od kawy. Ja jak nie wypiję trzy mocne espresso rano, to ja po prostu jestem totalnym flakiem. Właśnie chciałem Ci zaprosić dzisiaj, dlatego że nie każdy wie, co to jest dobrą kawę.
Dobra kawa to jest przede wszystkim ta, która Ci najbardziej smakuje.
Mhm.
I to, jak ją zaparzysz, czy jaką kawę będziesz podawał, będziesz pił, czy to kawa z mlekiem, z cukrem, czy z innymi dodatkami. Nie ma tutaj złego wyboru.
Wiadomo, że mamy najbardziej znane odmiany kawy, to jest robusta i arabika, prawda? Ale są wiele więcej chyba.
Dokładnie tak. Arabika i robusta to są dwa podstawowe gatunki. Jest jeszcze liberika i to jest kawa, która nadaje się do picia. Oprócz tego jest jeszcze około 300 innych odmian kawy.
Mhm.
Ale te, które nadają się do spożycia, to jest właśnie arabika, robusta i liberyka.
Mhm.
Z tym, że liberyka to jest naprawdę niewielki odsetek przez swój profil smakowy. Arabiki to są, mówi się, że te bardziej szlachetne kawy, które mają zazwyczaj więcej komponentów smakowych, wyższą kwasowość, większą koncentrację cukru.
Mhm.
A robusta to jest kawa, która przez swój proces uprawy nie wymaga nakładów finansowych, pracy, nie potrzebuje tak precyzyjnych, określonych warunków klimatycznych jak arabika. W związku z tym jest łatwiej się uprawia.
A powiedz mi, bo ty też jesteś roaster, czyli palisz kawę, nie?
Tak, dokładnie.
To też jest mega ważnym elementem właśnie, żeby mieć dobrą kawę.
No w zasadzie to jest element między plantacją a baristą, który dostaje kawę już w kawiarni i zaparza ją dla klienta, to jest właśnie palarnia, czyli moment, w którym to roaster, czyli ja na co dzień musimy zdeterminować, co z daną kawą chcemy zrobić.
Mhm.
Czy to jest ziarno, które będzie wypalone pod ekspresy automatyczne, czy to będzie ziarno, które będzie podawane w formie na przykład cold brew, czyli kawy na zimno.
Tak.
No i tutaj też my możemy zrobić mieszankę arabiki, robusty, kilku różnych arabik, więc to jest naprawdę bardzo kompleksowa rzecz.
Posłuchaj, ja uważam, że jak miło się tak rozmawia, to powinniśmy się napić kawy, nie?
Oczywiście, że tak.
Ja ci powiem, że ja czarną, bez cukru, bez mleka. I teraz powiedz mi, jest jakaś odpowiednia temperatura na parzenie kawy?
Tak, mówi się, że espresso powinno być zaparzone w temperaturze mniej więcej 92 do 95 stopni. Zbyt wysoka temperatura może spowodować, że substancje chemiczne, które są zawarte w kawie, rozpuszczą się za mocno i przejdą do naszego naparu.
Mhm. Mhm.
I to spowoduje, że będziemy mieli zbyt wysoką, wysoką gorycz. Znowu zbyt niska temperatura spowoduje, że substancje, do których właściwie chcemy się dobrać, nie dostaną się do naszego naparu i kawa może być kwaśna.
Mhm. Rozumiem. To co, robimy kawę?
Robimy kawę.
Jaką pijesz w ogóle? Jako barista, powiedz mi.
Zazwyczaj jest to espresso, ale jak już mam, jest późno, już wypiłem kilka kaw, to zazwyczaj jest to cappuccino, żeby po prostu...
A ile wypiłeś kaw dzisiaj już?
Dzisiaj to było jakieś 4, może 5, rzadko liczę, więc...
Ja już wypiłem 5, ale bardzo chętnie się napiję kolejną. To co, to nastawimy sobie?
Dobra.
Proszę bardzo, Pascal, espresso dla Ciebie.
Dziękuję Ci bardzo. No piękną pianę. Smakowo też idealny, taka odrobinę kwaśna. Powiedz mi, dla laika, który nie umie samodzielnie parzyć kawy, to takie espresso automatyczne to jest genialną rzecz, prawda?
Tak, jak najbardziej. Producent zadbał o to, żeby ekspres robił już kawy w odpowiednich proporcjach i parzył kawę tak jak należy, ale każdy, kto jest troszeczkę bardziej zaawansowany w kawie, ma dostęp do szerokiego menu, który może personalizować w zasadzie każdą z tych kaw. Oprócz tego można dostosować grubość mielenia w zależności od swojej mieszanki, gdzie możemy zwiększyć grubość mielenia i to jest już trochę bardziej zaawansowany element. Ekspres ma też możliwość zaparzenia dwóch kaw mlecznych jednocześnie.
To co, to ja mogę powiedzieć, że jestem twoim konkurentem i jestem prawdziwą barista w domu dzięki takiego espresso, prawda?
Tak, możesz tak powiedzieć śmiało, mając ten ekspres.
A dlaczego wybrałeś ten model i co to za model?
To jest nowość na rynku, Krups Intuition.
Niesamowity jest w ogóle ten wyświetlacz, nie? On wygląda jak smartfona.
Dokładnie, smart screen, bardzo intuicyjne menu i łatwe w obsłudze.
Dokładnie w opisie znajdziecie link, który będzie Wam kierował właśnie do strony RTV Euro AGD, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat właśnie tego ekspresu. A powiedz mi, oczywiście ważne jest mieć dobrego ekspresu, ale też ważne jest mieć dobrą kawę.
Dokładnie.
I jak kupujesz dobrą kawę, czy to prawda, czy to mit, czy to prawda, że kawa się przechowuje w lodówce?
No to jest jeden z wielu mitów, które funkcjonują w świecie, ale generalnie uważam, że nie powinno się trzymać kawy w lodówce. W lodówce trzymamy rosołek z wczoraj, trochę kurczaczka i serek.
Dlaczego? No.
Kawa jest bardzo higroskopijna i chłonie te wszystkie zapachy.
Ale jak zamykamy w próżni na przykład takim pojemnikiem pod próżnią, takie zapachy.
Jeżeli chcemy... Jest to jakieś rozwiązanie, tylko wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem byłoby kupować zawsze świeżą kawę, trzymać ją w szczelnie zamkniętym pojemniku na półce, w kuchni, z dala od piekarnika, gdzie temperatura może być wysoka i to w zupełności wystarczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli chcemy przechowywać swoją kawę przez pół roku, wtedy miałoby to sens, ale lepiej robić zakupy częściej i mieć zawsze świeżą kawę. Mówi się, że kawa żyje po zmieleniu jakieś 15 minut, więc większość aromatu i smaku
Tracisz.
tracimy właśnie zaraz po zmieleniu, więc najlepszym rozwiązaniem jest ekspres z wbudowanym młynkiem i wtedy mamy gwarancję świeżości.
Mhm. A jeszcze, czy to mit, czy jak parzimy kawę, czyli jak rostujemy tą kawę, czy to prawda, że musimy ją w ogóle spożywać w ciągu tydzień?
Mhm. Nie, mówi się, że kawa, zwłaszcza do metod ciśnieniowych, powinna być Spożyta czy tam wypita co najmniej po 10 dniach, przez to, że w kawie w czasie procesu wypalania powstaje bardzo dużo dwutlenku węgla, co powoduje, że kawa po zaparzeniu bezpośrednio po wypaleniu może mieć trochę nieprzyjemną kwasowość, która będzie taka niestabilna, mówi się, że taka trochę zwariowana i właśnie dwutlenek węgla podbija tą kwasowość i właśnie żeby tego uniknąć, potrzebujemy kawę odgazować.
Mhm. Tak. Mhm. A powiedz mi, warto kupować kawę bio? Ja się osobiście staram kupić kawę bio, bo ja wiem, że dużo chemii się używa, nie?
Używa się jak generalnie wszędzie we współczesnym rolnictwie i kawa to jest jeden z produktów rolnictwa.
Mhm.
Certyfikaty bio, ja nie do końca im ufam, bo one mają zasady, które pozwalają na omijanie w pewnym stopniu realności tego certyfikatu, to znaczy, że żeby naklejkę bio przykleić na paczkę kawy, wystarczy, że już 20% z mieszanki jest kawy certyfikowanej, a reszta może być z każdej innej plantacji, więc bardziej poszedłbym tutaj w kierunku na przykład kaw z Etiopii.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
To jest kraj, którego po prostu nie stać na pestycydy.
Na chemię, tak jak Uganda. W Ugandzie też.
Dokładnie tak.
Mhm.
Więc tam na pewno kupujemy kawę organiczną, bio, w zasadzie najzdrowszą możliwą opcję. I warto też kontaktować się z palarniami, od której kupujemy kawę. Wtedy oni bez certyfikatu, bo te certyfikaty są bardzo drogie zazwyczaj i niewiele palarni na to stać.
Mhm. Mhm.
Więc warto właśnie porozmawiać z palarnią, skąd ta kawa się wzięła. Większość palarni doskonale zna swoich dostawców i myślę, że to jest kierunek dobry, żeby znaleźć kawę wysokiej jakości.
Jakości. A powiedz mi, jak ktoś nie ma takiego cuda w domu, nie takiego ekspresu, to jakie Polacy wykonują najczęściej błędy, jak parzą kawę?
Przede wszystkim rzadko kto ma młynek w domu, a w taki warto się zaopatrzyć. Można kupić młynek żarnowy, którego warto szukać, bo młynki takie tak zwane śmigło, czyli taki helikopterek mały, najtańsza możliwa opcja. To daje dość nierówny przemiał, który w zasadzie powoduje, że każda kawa, którą sobie zaparzymy, smakuje trochę inaczej, bo jakby stopień zmielenia kawy jest dla niej może nie kluczowy, ale bardzo istotny.
Mhm.
Drugi błąd to jest parzenie kawy wrzątkiem.
Mhm. Mhm.
To już mówiliśmy wcześniej, pytałeś o to, raczej nie wrzątkiem, tylko można sobie nawet bez termometra zagotować wodę w czajniku, otworzyć go, odczekać minutę, wtedy będzie około 92-90 stopni. To jest woda, która nadaje się do parzenia kawy. Kolejnym bardzo, wydaje mi się, że istotnym błędem jest właśnie nieszukanie świeżej kawy. Kupujemy kawę bardzo często na zapas 3-miesięczny, bo nie chce nam się iść do marketu.
Mhm.
Kawa nam wietrzeje. Bardzo często, jeżeli to jest kiepskiej jakości kawa, wypalona dość ciemno, wychodzi na niej olejek, który jełczeje i w zasadzie, nie wiem znowu na ile to jest potwierdzona informacja, ale zjełczały olej jest rakotwórczy, z tego co wiem. Więc raczej częstsze zakupy Ale świeżej kawy.
Jaką kawę dla kogo? Według siebie.
Przede wszystkim pytanie, po co pijemy kawę? Żeby dostać porządnego strzała kofeiny i obudzić się rano, czy żeby rzeczywiście czerpać przyjemność z tego, co pijemy? Dla tych, którzy lubią kofeinę i w zasadzie tylko po to piją kawę, poszukałbym raczej mieszanek z robustą, troszeczkę ciemniej wypalonej. I tak zazwyczaj ludzie dodadzą do tego mleko i cukier. A dla tych, którzy szukają różnorodności smakowej, delikatnych aromatów, to przede wszystkim arabika. I poszedłbym tutaj w kierunku singli, to znaczy kaw pochodzących z jednego regionu świata. I jeżeli nie chcemy jakoś bardzo kwasowych kaw, to Brazylia, Kolumbia, chociaż Kolumbia trochę kwaśna, ale generalnie Brazylia. Jeżeli chcemy troszeczkę kwaśniejsze, bardziej herbaciane tematy, to Afryka. Kenia na przykład, bardzo porzeczkowe kawy, takie mówi się juicy, czyli soczyste.
Tak, soczyste.
Etiopia to herbaciane kawy z bergamotką, kwiatowe, no coś rewelacyjnego, zwłaszcza jasno palone.
Tak, uwielbiam.
I dla ludzi, którzy chcą cięższe tematy, takie trochę w kierunku whisky, to Indonezja i tam można znaleźć tytoniowe nuty, orzechowe, czekoladowe.
Mam nadzieję, że ten film był przydatny dla Ciebie. Jak zauważyłeś, możesz potwierdzić, że zaprosiłem naprawdę eksperta. Jak ktoś ma więcej pytań do Ciebie, gdzie możecie znaleźć?
Zapraszam na Instagram, możecie mnie znaleźć jako Krzysiek Zamęcki, pytajcie w bezpośredniej wiadomości.
Ja dodam link dokładnie na dole. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że takie filmy, takie wasze pogadanki są przydatne dla Was. Pamiętajcie, że jestem do Waszej dyspozycji, że na dole w komentarzu wystarczy napisać, co chcecie, żebym nagrywał i to zrobię dla Ciebie. I cóż, życzę Wam miłą kawę, tak? Dobrą kawę, świeżą kawę.
Świeżą.
I cóż, no i przy okazji, jak chcecie ugotować coś dobrą kawę, na przykład tiramisu, to możecie dodawać taką super kawę z ekspresu. No i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie. Inne pogadanki z ekspertem, kliknij tu.
Na program zaprosił sponsor, właściciel marki RTV Euro AGD, dystrybutor ekspresu automatycznego krups Intuition.